Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to przychodzę do Was z haulem zakupowym z Lidla. Zobaczcie, mam siatę, jest dosyć duża i ciężka, ledwo ją doniosłam do domu, więc zaraz pokażę Wam, co ciekawego udało mi się w Lidlu kupić i mniej więcej za ile, bo zapomniałam wziąć paragonu, więc mam nadzieję, że jeszcze pamiętam ceny. Także bierzemy się za haul zakupowy, no i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, kochani. Także zaparzajcie sobie kawkę, herbatkę i oglądamy. Najlepsze chrupki kukurydziane, jakie kiedykolwiek jadłam. One są z działu dziecięcego i one kosztują w granicach 60 pensów, czyli na polskie około 3 zł, ale powiem Wam, że są przepyszne. Jeżeli chodzi o skład, one mają organiczną, słodką kukurydzę i tak naprawdę nic więcej, ale są tak dobre, że naprawdę Wam polecam. I jak wspominałam, dział dziecięcy. Tutaj mam gofry. Taka paka 8 gofrów kosztuje funta, czyli w granicach 5 zł. No i powiem Wam, że są naprawdę super. Każdy gofr jest spakowany osobno. One są tutaj w czekoladzie, więc czy gdzieś do pracy, do szkoły można sobie takiego gofra wziąć. Oczywiście no, to nie jest dla mnie, tylko dla mojego chłopaka. Tutaj mamy ogórka. Jeżeli chodzi o ogórki, no to taki ogórek kosztuje 40 pensów niecałe w Lidlu, więc około 2 zł za sztukę. Tutaj mamy granata. Taki granat kosztuje 79 pensów, czyli około 4 zł. Mój chłopak lubi właśnie tego granata jeść z jogurtem naturalnym. Mandarynki. Myślałam, że sezon na mandarynki mi już minął, ponieważ wiele razy się na nie po prostu zraziłam, ale te po prostu wyglądają przesłodko. Już sam widok po prostu zmusił mnie do tego, żeby je kupić. Taka paka kosztowała funta, więc w granicach 5 zł i mamy tutaj 5 dużych mandarynek. Dalej mamy herbatkę. Jeżeli chodzi o herbatę, to jest naprawdę super herbata, najlepsza w Lidlu, więc mogę Wam śmiało ją polecić. Ona kosztuje funta, mamy tutaj 50 torebek, ale jest naprawdę super, więc jeżeli będziecie mieli okazję, no to możecie sobie taką kupić. A jak herbata, to i kawa. My nie pijemy kawy, ale lubimy sobie wypić kawę latte albo cappuccino, dlatego taka kawa latte, 8 saszetek, kosztowała funta, czyli właśnie w granicach 5 zł i powiem Wam, warto coś takiego mieć, bo czy właśnie ktoś przyjdzie, nie zawsze macie, wiecie, możliwość poczęstowania. My nie pijemy kawy, tak jak Wam wspominałam, więc taka latte będzie dobra. No teraz gości się nie przyjmuje, więc raczej my to wypijemy, ale jak normalnie można przyjmować gości, no to raczej coś takiego warto mieć.
Dalej skusiłam się na, można powiedzieć, podróbę danonków. To jest taka lidlowska wersja. Funta kosztuje te 4 sztuki, więc około 5 zł i mamy tutaj smak malina z wanilią. One również są bardzo dobre, bo są takie gęste. Pierś z kurczaka, taka paka kosztuje niecałe funt 70, czy około 8 zł i powiem Wam, że jest to dosyć sporo, tym bardziej, że mamy tutaj 300 gramów tylko. No ja mięsa nie jem, jak już Wam wspominałam, no ale mięso jest naprawdę drogie. Tutaj mamy pół kilograma rodzynek, taka paka kosztowała funt 20, tak, funt 20, więc tutaj mamy około 6 zł za pół kilograma rodzynek. My lubimy takie rodzynki wrzucić sobie do jogurta, albo ja właśnie gdzieś do jakichś budyniów czy ciast. Tutaj mamy woreczki na kanapki i te woreczki są naprawdę super, zobaczcie, bo one są ogólnie przeznaczone do mrożenia, ale lubię w ogóle teksturę tych worków. Są naprawdę bardzo fajne, nie rozrywają się i to są małe. I mamy tutaj 80 sztuk i takie opakowanie kosztuje 70 pensów, czyli w granicach 3,50. Dwie bułeczki, ale widzę, że tutaj mi się coś ukruszyło. Pierwsza jest jakby z malinami i wanilią. Ona była za 49 pensów, czyli około 2,50. No i tutaj mamy z jabłkiem. Ona również kosztowała w granicach 50 pensów, czyli również 2,50. No i mamy bananki. Powiem Wam, że te bananki kosztowały 69 pensów, czyli około, już tak liczę, około 3,50. A jeśli chodzi o wagę, to nie powiem Wam, ile tutaj jest. Mamy tutaj po prostu 5 bananów. No i tak, kochani, wygląda moja siata, już oczywiście pusta, także tak się prezentują wszystkie te zakupy z Lidla. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o kwotę, to wyszło mi tutaj prawie 13 funtów, więc nie wiem tak naprawdę, za co ja tyle zapłaciłam. Tym bardziej, że nie ma tutaj za dużo, no ale niestety wszystko teraz tak podrożało, że nie da się tego ominąć i przejść obok, tym bardziej, że jeść trzeba. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji i przypominam o rozdaniu na kanale, link macie w opisie. Także trzymajcie się ciepło, pa pa! Przy okazji tematu Lidla możemy sobie zrobić przegląd gazetki. Zobaczycie sobie mniej więcej, co ile kosztuje i czy się to opłaca i mniej więcej jak to w Polsce się prezentuje. No na przykład mamy tutaj pietruszkę, pół kilo pietruszki, 19 pensów, czyli w granicach złotówki, więc nie wiem, ile w Polsce. Tak samo widzicie, jest marchewka, ziemniaki bardzo tanie, kilo 25 za 30 pensów, czyli około funta 50. No i tutaj dalej mamy mięso, rybki. Co tutaj dalej jest? To jest jakaś mieszanka warzyw na patelnię.
Coś słodkiego. Anglicy lubują się bardzo, powiem Wam, w właśnie takich deserach już gotowych, mrożonych, które nie wymagają robienia, tylko są po prostu gotowe, żeby je wyjąć. Tutaj, jak widzicie, mamy wielkanocne słodycze. Ja część już Wam pokazywałam, no ale możecie sobie zobaczyć. Powiem Wam, że mi na przykład bardzo podoba się ta kura, aż szkoda ją po prostu zjeść. Mega wygląda, bardzo fajnie i możemy właśnie sobie tutaj poukładać jajeczka. Jeżeli chodzi o zestawy dziecięce, widziałam wiele takich zestawów, w których jest właśnie zabawka, jakiś królik, jajka i powiem Wam, że to nawet nie jest takie głupie, bo mamy tutaj jakieś jajka, króliczki, czekoladki, no i jeszcze jest ta zabawka za 5 funtów. Tutaj mamy jeszcze inne figurki, tutaj inne. Oczywiście jest dużo takich jajek. No i ktoś, kto uwielbia kwiaty, na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Widziałam te bazie, powiem Wam, chciałam nawet je kupić, ale były takie bardzo już, no nie bardzo, no mówię, no co, wezmę, kupię te bazie i co będą mi za 2 dni, będę musiała je wyrzucić, więc po co? Także no tutaj mamy rzeczy do domu. Co tu dalej jest, bo gazetka jest dosyć spora. O, frytkownica dla zainteresowanych, 20 funtów. No tutaj już coś dla mężczyzn, także no, drodzy panowie, może coś tutaj znajdziecie. Wydaje mi się, że jeżeli jest coś tutaj w Anglii, to tak samo chyba jest w Polsce, ale nie wiem. O, zobaczcie, coś dla dzieci. Lalki Barbie, 7 funtów. Oryginalne lalki Barbie 7 funtów, czyli w granicach 35 zł. No po prostu nie wiem, czy te lalki staniały, czy jak. Jak ja byłam dzieckiem, to te lalki były bardzo, bardzo drogie. Więc nie wiem, jak to teraz się tu prezentuje. No i ostatnia strona gazetki.